Hejcia, hejcia kochani, jestem z powrotem. Byłam jednak w Rossmannie, wróciłam, zjadłam sobie ten obiadek, który Wam przed chwilą pokazywałam, tak na szybko. Jeszcze kupiłam taki fajny chlebek razowy ze słonecznikiem i spróbowałam dwie kromeczki, takie malutkie z masłem i z taką fajną szynkę kupiłam, wiecie co? Szynka taka z nogą. Nie wiem, czy kupowaliście, bardzo dobra, bardzo smaczna, także zjadłam taką pięteczkę i taką kromkę właśnie. No i nawet tej porcji, co na talerzyku Wam pokazywałam, to nawet tego mięsa nie zjadłam. Wzięłam sobie tylko trochę ryżu więcej. A to jedno mięsko praktycznie całe odłożyłam. Gdzieś nie miałam, nie, nie gdzieś tak. Dzisiaj bardzo mi smakował ryż. To polałam sobie go właśnie tą wodą, w której się gotował indyk i miałam bardzo dobry obiadek. I teraz chciałam Wam pokazać moje zakupki z Rossmanna. To są takie małe zakupki, taki mini haul. I przejdę może do pokazywania. One się zmieściły, zobaczcie, <laughs> w tej mojej torbie, z którą chodzę tak na co dzień. Zmieściły się, także nie są duże. Yy, wyjmę sobie, wiecie co? O, paragon jest, dobra. Będę Wam mówiła ceny. I tak, wzięłam dziewięćset mililitrów płyn do mycia naczyń, ten Fairy, cytryna. Były też inne oczywiście, mm, jeszcze inny, no nie smak, tylko co? Rodzaj, mm, inny zapach. O, może tak? Wzięłam sobie ten płyn, bo e, tak mi się wydaje, że tam mam albo resztkę, albo praktycznie ja już nie mam płynu właśnie do mycia naczyń. Tylko tyle mam, co po prostu w tym dozowniku na, na, no, na, na zlewie stoi w kuchni. I e, powiem Wam tak, ja znajdę ten Fairy. Przecena była z ośmiu czterdziestu dziewięciu minus trzy złote, czyli kosztował pięć czterdzieści dziewięć. Nie wiem, czy to tanio, czy, czy drogo. Jakaś taka promocja była. Mm, okaże się, jak gdzieś tam pójdę indziej, czy przepłaciłam, czy dobra cena, chyba że Wy wiecie, to dajcie mi znać, w jakiej cenie kupujecie, jeżeli kupujecie tego Fairy. Następnie wzięłam takie mydełko, to jest mydełko Isana. To jest, ono jest takie większe, bo to jest, zazwyczaj mydła mają dziewięćdziesiąt gram lub sto gram, a to mydło ma sto pięćdziesiąt i to jest Isana Sensitive. To mydełko i powiem Wam, że te mydełka też były, nie, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć cena tego mydełka. I jeszcze gdzieś tutaj miałam jedno, to już od razu wyciągniemy. Tak, jeszcze wzięłam takie.
O, też złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, też sto pięćdziesiąt gram. Ale jaki to jest? To ono jest w ogóle białe? Pewnie białe. Tak kojarzy mi się z wiśnią. Mm, delikatna pielęgnacja skóry rąk. Ale tu jest... No nie widzę, z czym to jest, z czym to. Coś po niemiecku, nie wiem. Ale kirsch. Kirsch to jest chyba właśnie czereśnia albo wiśnia, tak mi się kojarzy. Kto tam dobrze z niemieckiego, to dajcie znać. Wzięłam też sobie, wiecie co? Takie mydełko mm, do mycia rąk. Delikatne mydło. I powiem Wam, że to jest o zapachu owoców leśnych. I były jeszcze tam jakieś inne, mięta chyba i truskawka, coś takiego. Ale to mi się, wiecie co, odkręciłam sobie i tak ładnie pachniało, że mówię, stwierdziłam, że biorę to. No ładnie pachnie, taką właśnie jagodami, truskawkami, malinkami. Czy takie mydełko, ono też jakoś chyba było w promocji. Zaraz Wam powiem, dwa chyba dziewięćdziesiąt dziewięć za to mydełko. Mm. Gdzie ono jest? Mydło płynie, tak, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Mm. I teraz jeszcze wzięłam coś, co chciałam, o czym Wam mówiłam, czyli sobie taki kupiłam szampon nawilżający do włosów. Zobaczymy, czy to się u mnie w ogóle sprawdzi. A to jest Herbal Essences Coconut Milk, dziewięćdziesiąt procent natural, zero parabenów. No ciekawe, bo <laughs> takie te ala, znaczy no nie ala, te zdrowe takie szampony właśnie bez parabenów, bez silikonów, one się średnio u mnie sprawdzają na głowie, ja po prostu nie mogę. Nie mam piany i nie mogę po prostu w ogóle tych włosów umyć. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Bardzo jestem ciekawa. Tu jest pojemność czterysta mililitrów i to jest nawilżają-, nawilżenie, mm, nawilżenie szampon, mleko kokosowe. Także chętnie właśnie sobie wypróbuję. Dam Wam oczywiście znać, czy u mnie się sprawdza. I ten szampon, powiem Wam, był dość drogi. dwadzieścia złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Także zobaczymy. Bardzo jestem go ciekawa. Oczywiście coś tutaj mam jakieś śmietki. I tak, i wzięłam jeszcze, ale teraz Wam powiem tak. Mhm. E, jeszcze Wam pokażę. Dobra, pokażę Wam teraz tak. Wzięłam gumową maskę algową Peel Off. E, to jest w ogóle, e, w ogóle jak ja tu mam, <laughs> gotowałam, wiecie, i te rękawy sobie pozawijałam.
Bluzy. I to jest tak, firma Faceboom, którą ja bardzo lubię. Tu jest dziewięćdziesiąt procent składników pochodzenia naturalnego. Każdy rodzaj skóry. Podrażnienia, poszarzała skóra, utrata wody. To jest właśnie na to ta gumowa maska algowa. Tu jest sok aloesowy, różowa glinka, borówka amerykańska. I więcej Wam chyba już nie będę czytać, nie chcę zanudzać. Chciałam jeszcze pojemność tego dwanaście gram. I tak, kochani, ponieważ mówiłam, że będzie na moim kanale rozdanie, to właśnie tą maskę algową ja przeznaczę dla Was. Także to będzie po prostu do mm, rozdania. Do rozdania. Także odkładamy na bok, to będzie dla Was. Ja mam taką maskę, ale mam, yy, znaczy nie, maski nie mam. Ja tą maskę chciałam też dla siebie kupić, ale to może później, bo na razie stwierdziłam, że mam po prostu tyle maseczek, że muszę to po prostu wykorzystać, wiecie, to co mam, a później sobie będę kupować dalej jakieś nowości, choć nie ukrywam, kusi, kusi. Jak zawsze, bo te opakowania to robią po prostu coraz piękniejsze i człowiek wchodzi i tylko oczopląsu dostaje. Także ta maseczka jest tym razem dla Was, a ja z tej serii mam e, piankę do mycia twarzy, tylko jeszcze jej nie używałam. Mam krem i mam e, peeling enzymatyczny, który używałam i z którego jestem bardzo e, zadowolona. Dlatego chciałam coś właśnie na rozdanie przeznaczyć dla Was właśnie z tej marki. E, I mogę Wam powiedzieć też cenę, bo może ktoś sobie chce e, zakupić. Ona była chyba teraz w promocji. Gdzie ona jest? Facebook maseczka, tak, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć niby cena i minus cztery złote, czyli ona w tej chwili dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć ta maseczka. I następnie kupiłam też dla Was, trochę to się tutaj połamało w tej torbie, taki produkt, to jest do ust, botaniczny balsam do ust Milky Coconut. To jest z olejem kokosowym. No, fajny, bo zero procent surowców pochodzenia zwierzęcego, składniki pochodzenia roślinnego. I tu coś jeszcze piszę, ale oczywiście nie wiem, prosta, a coś przyjazna Twojej skórze. Prosta receptura, o, widzicie, ja to tak, no ale to jest takie malutkie, słuchajcie, tu już jest też, wiecie, ciemnawo, nie ma tego światła dziennego, ja już mówiłam Wam, że gorzej widzę. No dobra, coś tam <laughs> wydukałam. E, no tak, dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia na, naturalnego i to jest dwadzieścia procent masła karite. Także wydaje mi się, że taki dość fajny preparat. Jedyne co, to tutaj co jest?
Coś ubrudzone? Nie wiem, takie jakieś, no dobra. Wymie-, wymiętolone to opakowanie. No i to oczywiście idzie też do Was na rozdanie, czyli druga rzecz dla Was. I cenę Wam jeszcze powiem, bo może też ktoś właśnie będzie chciał sobie zakupić. Gdzie tu jest? Bielenda jest, Botanika i też była promocja na to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć przed przeceną i promocja minus dwa dwadzieścia, czyli siedem siedemdziesiąt dziewięć. Następnie wzięłam, bo tak sobie pomyślałam, że można by dołożyć właśnie do takiej paczki kosmetyków, takie świeczuszki. Wydaje mi się, że każda kobieta lubi świeczki. One są o zapachu dość, no taki kwiatowy, peon, peonie to są. O, a peonie to w ogóle są bardzo ładne kwiaty, bardzo mi się podobają. Sześć takich tutaj jest tych świeczuszek i też dołożę je właśnie dla Was. Będziecie mogły sobie, wiecie, jakaś tam maseczka, herbatka, yy, świeczuszkę zapalić i fajny klimacik i nastrój, czyli też odkładam dla Was, dziewczyny i chłopaki, bo chłopaki jak najbardziej też mogą brać udział w rozdaniu i jeżeli nie dla siebie, to dla kogoś bliskiego. Czy cenę Wam mówiłam? Nie mówiłam Wam, powiem Wam. I tak, te podgrzewacze, Bolsius podgrzewacze cztery dziewięćdziesiąt dziewięć minus złotówka, był rabat trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Następną rzeczą jest taki sorbet do rąk. Też taka dość, wiecie, fajna marka Fluff. I to jest sorbet do rąk nawilżający. I tutaj jest jakiś arbuzik. Soczysty arbuz, tak. I ten kremik, on ma mililitrów ile? pięćdziesiąt. Już Wam mówię cenę. Mm, dobra, jest siedem dziewięćdziesiąt dziewięć przed przeceną i teraz był rabat dwa złote, czyli pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za ten kremik. I on tak samo idzie dla Was, moje kochane i moi kochani. Czyli mam już cztery rzeczy do rozdania. I teraz tak, jeszcze mam taką maskę dla Was. Sama powiem Wam, jej nigdy nie miałam, ale zawsze mi się bardzo te opakowania podobają, tych maseczek Garnier. Na razie też stwierdziłam, że po prostu, że ja mam dużo tych masek, mam bardzo dużo do twarzy masek, bardzo dużo do włosów i stwierdziłam, że po prostu na razie dla siebie nie kupuję, kupiłam znowu dla Was tą maseczkę i to jest taka właśnie na tkaninie, piętnaście minut. No i czy ja się tutaj doczytam po, tej, po tym ciemku, co tutaj Maska, kompleks, super nawilżenie i oczyszczenie. Skóra jest intensywnie nawilżona, odświeżona oraz oczyszczona. Czyli taka maseczka dla Was, Garnier, trzydzieści dwa gramy. Pojemność w ogóle tu jest, słuchajcie, made in China. Garnier, firma i made in China. No powiem Wam, coraz dziwniej się robi. W każdym bądź razie taka. E, I co tutaj w ogóle jest? Ekstrakt, aha, ekstrakt of green tea plus hyaluronic acid, acid, kwas hialuronowy i mm, ekstrakt zielonej herbaty. Także taka maseczka oczywiście dla Was odkładam. I powiem Wam cenę maski dziesięć złotych dwadzieścia dziewięć groszy, cena jest tej maseczki. No i to chyba wszystko, nie wiem, jeszcze jedna rzecz tutaj mi została. Tak, i to też będzie rzecz dla Was na rozdanie z Isany. To są takie perełki do kąpieli. I co my tutaj mamy? E, oczarowujące w ogóle. <laughs> Oczarowujące perełki do kąpieli o delikatnym, owocowym zapachu jagód z aloe, z olejkiem babasu i mocznikiem. Perełki do kąpieli. Tutaj w ogóle jest takie, wiecie, powąchaj i poznaj zapach. No, takimi jagódkami pachnie. I stwierdziłam, że też może dołożę właśnie do tej paczuchy na rozdanie. To jest sześćdziesiąt gram tego i też Wam powiem cenę, bo wiadomo, no ktoś może nie chcieć brać udziału w rozdaniu, ktoś chce sobie sam zakupić. Dlatego Wam podaję właśnie ceny i hmm, no i znowu nie widzę. Isana perełki, dobra, są trzy pięćdziesiąt dziewięć minus sześćdziesiąt groszy, czyli dwa dziewięćdziesiąt dziewięć w tej chwili kosztują te perełki. Czyli, moi drodzy, to będzie dla Was na rozdanie. Jeszcze może zasad w tym filmiku nie ogłoszę. Ogłosimy to w następnym filmiku. W następnym filmiku, jak będę robiła, dlatego że tam jeszcze w ogóle sobie zakupiłam coś wcześniej dla Was, nie pokazywałam Wam, ale już tak zaczęłam sobie po prostu zbierać kilka rzeczy. I jeszcze tam mam kilka rzeczy i właśnie chciałabym to... Albo wiecie co, dobra, bo to będzie później tu, tu rzeczy, później znowu będę powtarzać te rzeczy. Ja pójdę po te rzeczy dla Was, przyniosę i ogłosimy rozdanie. Tak zrobimy. Słuchajcie, jestem. I tak, z tego co mi się przypomniało, to co znalazłam, bo sobie tak odkładałam rzeczy na komodę dla Was. Wzięłam jeszcze taki kremowy żel do mycia ciała. To jest firma Cienta Lidlowa. I to jest kremowy żel do mycia ciała. Myślę, że każdemu się przyda. Tutaj jest też dziewięćdziesiąt procent składników pochodzenia naturalnego. I właśnie, czy on ma jakieś tutaj... Aha, jest też odżywienie z olejkiem babasu. Nowość. Każdy rodzaj skóry Odżywczy krem, czyli taki też kremik dla Was. Tu ceny Wam nie powiem, pojemność dwieście mililitrów, to jest ta firma z Lidla. Ceny Wam nie powiem, bo już nie pamiętam, po prostu, bo to jakiś czas temu było kupowane. Dla Was też na, do rozdania będą takie oto kolczyki. Bardzo mi się one spodobały, powiem Wam, uwielbiam yy, gwiazdki, właśnie księżyce, no gwiazdki to najbardziej z tego zestawu, ale te kuleczki i te właśnie takie księżyce też są fajne. Tu są trzy pary tych kolczyków i to też będzie dla Was na rozdaje, to, rozdanie. To są kolczyki z Sinsaya. I jeszcze znalazłam tam na komodzie były trzy maseczki. I tak, jedna jest maska serum do stóp, zmiękczenie, nawilżenie i regeneracja. To jest z Perfekty maseczka. To jest dwa razy sześć mililitrów. Aha, bo tu jest u góry maska do stóp, a później jest zabieg regenerujący, wulkaniczny peeling do stóp. Czy odwrotnie? Nie, odwrotnie. Najpierw peeling, a później maska, tak. Czyli taka maseczka, taka też dwuetapowa fasecz-, faseczka. <laughs> Maseczka z Evelina. I to jest co? Węgiel bambusowy, kaolin dwanaście ziół. Pierwszy etap rozgrzewający peeling sauna, oczyszczający pory, odblokowuje pory, redukuje zaskórniki. I drugi to jest Pore Minimizer, dwójka, drugi etap, glinka wulkaniczna, zielona herbata, Evermat, chłodząca, kriomaska zamykająca pory, minimalizuje widoczność porów, długotrwale matuje. Czyli jedna rozgrzewa, druga chłodzi. I trzecią maseczką jest maseczka z Bielendy. To jest taka maseczka odświeżająco, detoksy-, detoksykująca z efektem shimmer. I oczywiście tu jest tak blado coś pokazane. Cytryna, ekstrakt z kwiatu pomarańczy. O, czyli takie jeszcze właśnie maseczki. No i myślę, że to by było wszystko dla Was, kochani. Czyli w zestawie mamy cztery maseczki. Z czego tak, do twarzy dwie, trzy, jedna do, do stóp. To będzie to. Będzie właśnie ten kremowy żel do mycia ciała dla Was. Wow. <laughs> Nie wezmę tego chyba do ręki. E, tutaj będzie ten właśnie sorbet do rąk dla Was. No, no nie dam rady tego wszystkiego wziąć. Wezmę Wam po prostu, pokażę zaraz Te wszystkie rzeczy, żeby było wiadomo, co jest na rozdaniu. Każdy sobie może luknąć, także zaraz Wam tutaj wezmę aparat i pokażę, porozkładam. To tak może na końcu filmu wgramy. A teraz może powiem, wiecie co, bo tak przyszło mi dzisiaj do głowy o tym rozdaniu, bo, bo tak mówię, do tego Rossmanna wjechałam i chciałabym po prostu dla Was to rozdanie <laughs> zrobić, oczywiście dla moich subskrybentów, którzy subskrybują mój kanał i są aktywni na kanale. Dają łapki i są aktywni, komentują praktycznie pod każdym filmem. I to będzie, powiem Wam, kochani, brane pod uwagę przede wszystkim. I z tych osób po prostu albo wybiorę, a może wylosuję po prostu te osoby, które są najbardziej aktywne. Ja kojarzę osoby, które cały czas aktywnie są aktywne na moim kanale, które cały czas stale komentują. Jest mi bardzo miło i też bym chciała się odwdzięczyć Wam w taki po prostu sposób, jak, jak mogę. Także to rozdanie, może zróbmy to, żeby to już było tak, niech to rozdanie trwa od pierwszego lutego. Ja sobie wezmę telefon. A nie mam chyba. Dobra. Nie wezmę, bo nie mam. Nie mam, nie wzięłam. Dobra. Od pierwszego lutego, nie wiem kiedy to jest w niedzielę. Czy dwudziesty siódmy? No dobra, nieważne. Od pierwszego lutego niech będzie do końca lutego. Będzie trwało rozdanie i po prostu w tym czasie też, jeżeli ktoś tam, wiecie, przyjdzie, nowy subskrybent i tak dalej, jeżeli będą się pojawiały filmiki, będzie aktywny, wiecie, będę widziała po prostu, że, no, że jest aktywny, będzie mógł wziąć udział w rozdaniu kolejnym. Nie w tym, ale w kolejnym. Także jeżeli będzie właśnie, mówię, ta aktywność na kanale, to ja to doceniam, a na razie po prostu będą brały udział osoby, które no, od pierwszego teraz do dwudziestego ósmego, przypuszczam, że to będą znowu te stałe osoby, które zawsze komentują, one będą przede wszystkim miały pierwszeństwo teraz w tym rozdaniu. I tak jak mówię, najwięcej komentarzy, wszystkie osoby, które mają najwięcej komentarzy będą, wiecie, albo wybrana będzie przeze mnie ta osoba, albo żeby po prostu może było tak bardziej z takim dreszczykiem emocji wrzucone będą może karteczki do jakiegoś tam słoiczka, miseczki i po prostu, wiecie, na żywo zrobię losowanie osoby, która otrzyma właśnie te kosmetyki. I kochani, jeżeli będziecie chcieli wziąć udział w tym rozdaniu, to po prostu napiszcie tylko biorę udział i ja wtedy będę wiedziała, że chcecie, że będziecie no, że będziecie chcieli wziąć udział w tym rozdaniu. E, oczywiście wszyscy mogą brać y, udział, czy najlepiej, żeby to były osoby e, pełnoletnie. Jeżeli ktoś jest osobą niepełnoletnią, to po prostu zgoda rodziców na wzięcie udziału w rozdaniu. Ja Wam jeszcze, wiecie, te zasady wypiszę. No i co? W rozdaniu może wziąć udział praktycznie każdy, tak jak mówię. Mogą brać też mężczyźni, tak jak mówię, dla swoich bliskich. Mogą wtedy przeznaczyć, przeznaczyć po prostu kosmetyki. I, i co jeszcze? Chciałam, coś jeszcze chciałam powiedzieć i mi umknęło. Aha, no i tak mówię, więcej tak, wiecie, dla kobiet jest tych rzeczy, dlatego że wydaje mi się, że po prostu no więcej na kanale jest kobiet, tak? Także przede wszystkim e, dlatego tak, dlatego takie kosmetyki. E, dobrze, kochani, to ja już e, dzisiaj chyba zakończę ten vlog takim miłym akcentem rozdaniowym. Zachęcam wszystkich oczywiście do wzięcia udziału w rozdaniu. Bardzo dziękuję z tego miejsca wszystkim z całego serduszka za to, że jesteście, że komentujecie, że subskrybujecie i zapraszam do oglądania dalszych filmów. No i dziękuję Wam bardzo, kochani, za dzisiaj. Do zobaczenia. Pa, pa.